Przyjeżdża pewnie po to, żeby usłyszeć z ust własnych Jarosława Kaczyńskiego kilka informacji na temat tego, jaka jest jego wizja Europy, bo to, że wszyscy są rozedrgani, nie tylko zresztą w Europie, w całej cywilizacji zachodniej, że dużo rzeczy się zmienia i coś w związku z tym trzeba zrobić i w marcu ma w tej sprawie mają się zebrać przywódcy Unii Europejskiej, a Polska sygnalizuje w różnych wywiadach różne pomysły, natomiast nie jest to powiedziane wprost, więc rozumiem, że to jest tak naprawdę główny powód, żeby spotkać się z główną osobą w Polsce i zdanie na temat reformowania Unii, jakie są granice kompromisu dla Polski. A niektórzy upraszczają sprawę, że na razie w czasie, kiedy są same wybory teraz w ważnych krajach Unii Europejskiej, także w Niemczech, to Angeli Merkel chodzi tylko o to, żeby jeszcze przyklepać sprawę Donalda Tuska. Powiem jeszcze jedno zdanie, zanim dopuszczę innych. Mam pełną świadomość, że to, co te dwie najbardziej wpływowe osoby w naszych krajach ustalą, że to się nie wydostanie, że to spotkanie będzie takim spotkaniem bez przecieków.
Jak to?
Najważniejszych rzeczy się nie dowiemy, że to będzie coś na takiej zasadzie umowy, że po prostu rozpoznajemy się, natomiast to, co ustaliliśmy, pojawi się za jakiś czas.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej TOK FM oraz w archiwum na stronie tokfm.pl/audycje.